Cześć! W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak wyglądały dwudniowe zawody w naszej stajni oraz jak nocowałam w niej. A więc zacznijmy od zawodów. Są one organizowane u nas w stajni co roku. Czasami dwudniowe, ale bywają również trzydniowe. Ja zdecydowałam się startować tylko w jednym dniu na Dark Prince'ie. Zastanawiałam się też, czy nie startować na roli, ale uznałam, że na razie skupimy się na treningach, a może za rok wystartujemy. Zawody rozpoczynają się rano w sobotę, a kończą w niedzielę wczesnym wieczorem. Zawodnicy zjeżdżają się w czwartek i piątek. Ja startuję w sobotę w południe. Również zaproponowałam mojej koleżance pomoc w zawodach w niedzielę, ponieważ ona startuje w troszkę wyższych klasach, a ja postanowiłam pomóc jej jako luzak. No i rozpoczynamy sobie sobotę, dzień zawodów. Idę teraz właśnie po Dark Prince'a, ponieważ rano wypuściłam go na nieduże pastwisko. O, właśnie tam jest. My dzisiaj startujemy sobie klasę LL, to znaczy 90 cm i EL to 100 cm. Dlatego też nie mam żadnego luzaka, bo uznałam, że nie ma sensu. Poza tym nie wiążę jakichś większych planów z dzisiejszymi zawodami. Bardziej chcę się przygotować do zawodów, które będę startować w lato. Jak widać, siodłam sobie Darka, a następnie idziemy na rozprężalnię. Coś tam sobie skoczyliśmy, a później przechodzimy już na halę zawodową. Zaczynamy jechać parkour klasę LL. Macie tutaj trochę nagrań z tego przejazdu. Przejechaliśmy na czysto w normie czasu. Okej, my mamy chwilkę odpoczynku, jak widać wstępujemy sobie teraz, ponieważ jeszcze parę osób jedzie parkour i później oczywiście dekoracja. Zobaczymy, jak nam poszło. Jestem całkiem zadowolona z przejazdu. Możecie zobaczyć teraz część dekoracji. Udało nam się z Darkiem zająć drugie miejsce, więc jestem maksymalnie dumna z nas. Mogliśmy pojechać trochę krótszą trasę, ale nie chciałam ryzykować z rzutką. Następnie mieliśmy krótką przerwę i startowaliśmy klasę L. Tutaj nie poszło nam już tak dobrze, ale na spokojnie, rozumiem, że oboje byliśmy już zmęczeni. Oczywiście była dekoracja, my poszliśmy się rozstępować, a następnie rozsiodłać. Jesteśmy już po wszystkich konkurencjach w dzisiejszym dniu. Jak widać, jest ciemno, a ja przyszłam się pobawić z Royal na plac. Ponieważ stałaby cały dzień w boksie, bo pastwiska były dla zawodników, a ja nie chciałam, żeby szła z obcymi końmi i zrobiła jakąś akcję. Jak widzicie, macie nagrania, jak sobie Roli biega. Co prawda na początku bała się kamery postawionej na płocie, ale później się przekonała, więc jestem dumna, że się odważyła. Jak najbardziej dzień zaliczam do udanych. Jutro moje konie mają wolne, a ja zabawię się w luzaka. Witam w kolejnym dniu, a ja idę właśnie do stajni i za chwilę będę przygotowywać mojej koleżance konia.
Okej, dotarłam i jest tutaj koń mojej koleżanki, więc zaczynam go czyścić, a następnie siodłać. Po osiodłaniu konia oddaję go w ręce mojej koleżanki. Teraz na ekranie możecie zobaczyć jej przejazd. Jechała ona klasy N, czyli 120 cm. Dobrze jej poszło, niestety miała jedną zrzutkę. Przez ten błąd nie znalazła się na podium. Przejęłam od niej konia, rozstępowałam, następnie rozsiodłałam, wtarłam w nogi żel chłodzący i ubrałam w derkę. Po południu moja koleżanka miała jeszcze jeden start w klasie C. Oczywiście powtarzam czynności te co poprzednio. W tej klasie poszło im o dużo lepiej, ponieważ wygrali ten konkurs. Jak widać, dzień powoli dobiega końca. Mojej koleżance udało się wygrać konkurs 130 cm i jestem z niej mega dumna. Postanowiła, że już sama rozsiodła konia, a ja postanowiłam się przejść po stoiskach. I oczywiście znając mnie, musiałam coś zakupić, a dokładniej oto taki czaprak wydawał mi się bardzo ładny i od razu musiałam go kupić. Cześć, cześć, witam w drugiej części tego filmu. Miało nie być tej części, ale spontanicznie postanowiłam, że chcę zrobić nocowanie w stajni. No wiecie, na przypale albo wcale. Mamy godzinę przed 19, więc może uda mi się jeszcze wsiąść na konia. Jak widać, dotarłam do stajni, wzięłam sobie parę koców i śpiwór, ponieważ może być w nocy zimno. Jako iż nie jest jakoś bardzo późno, wezmę sobie Roli na trening. Osiodłałam ją i poszłam na halę. O dziwo o godzinie 20 na hali było jeszcze parę osób. Pojeździłyśmy sobie bardzo na luzie, nawet coś tam poskakałyśmy. Niestety Royal przez większość jazdy nie była chętna do współpracy. Tylko na końcu w galopie fajnie zeszła głową w dół, a poza tym trochę się namęczyłam. Oczywiście, gdy jakieś ćwiczenia udało nam się wykonać poprawnie, chwaliłam ją i dawałam chwilę odpoczynku. Jestem już po jeździe, wstępujemy sobie na luźnej wody. Zostałyśmy już same na hali, ponieważ jest koło 21:30. Powiem tak, nigdy więcej nie biorę tego małego diabła na jazdę po 19. Po prostu nagle ma tyle energii i swoje humory, że to hit. Młoda została już rozsiodłana, a ja idę sobie zrobić kolację i zastanawiam się, czy nie wziąć jeszcze Darka na krótki spacer lub teren. Jak widać, uszykowaliśmy się. Jedziemy na krótki teren niedaleko stajni. Nie widać po nim, żeby był zmęczony, więc powinno być dobrze. Wręcz wygląda na energicznego, ale w sumie się nie dziwię, bo miał 3 dni przerwy. Możecie zobaczyć kilka nagrań z GoPro, ale znajdą się też takie z ziemi, bo czasami chciało mi się postawić kamerę i nagrać kilka fajnych ujęć. Zrobiliśmy nawet parę fotek.
Bawiliśmy się wyśmienicie, dopóki nie zobaczyłam godziny na moim telefonie, a dokładniej była prawie pierwsza w nocy. Nie spodziewałam się, że wyjechałam w teren tak daleko. Trochę się zgubiliśmy, na szczęście Dark pamiętał większość drogi, a później ja też pokojarzyłam. Szybkim stępem zaczęliśmy zmierzać z Darkiem w kierunku stajni. Okej, dotarliśmy do stajni jakieś pół godziny temu, rozsiodłam Darka i przebrałam się w dres. A teraz będę już zbierać się do spania. Nie spodziewam się, że tyle nam zejdzie w tym krótkim terenie. Odezwę się do Was jeszcze rano. Witam z rana, tak więc tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Jak widać, oboje z Darkiem jesteśmy niewyspani, ale chyba szczęśliwi. Ja dziękuję Wam za oglądanie, napiszcie, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!
My heart to cover up what I don't wanna show. I let you in deeper than I.